Bracie, siostro, budząc się rano, pomyśl, jaki to wspaniały skarb żyć, oddychać i móc się radować. Ojcze Niebieski, Ciebie wzywam w Twej niezbadanej chwale i dobroci. Naucz mnie Ciebie kochać jako dobroczyńcę Najwyższego. Ciebie uwielbiać jako najlepszego Ojca. Jezu Chryste, Mistrzu nasz, z Duchem Świętym witamy Cię radośnie. Kochani, oddajmy swoje troski i wszystkie problemy Bogu Ojcu. Pomyśl o Jezusie, o Jego miłosierdziu. Jezus jest teraz obok Ciebie. Przywołaj Go myślami do siebie. Bracia i siostry, módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Boże mój, nie wiem, co mnie dzisiaj spotka. Wiem jednak, że nic mi się nie stanie, czego byś Ty nie przewidział. Powierzam się całym sercem Twojej miłości. Proszę Cię, mój Boże, o zdrowie i błogosławieństwo dla rodziców, rodzeństwa, krewnych, przyjaciół i domowników, o pocieszenie wszystkich strapionych i chorych, o opiekę nad biednymi. Ofiaruję Ci, mój Boże, wszystko, cokolwiek myśleć i czynić będę. Niech każda chwila poświęcona będzie na cześć imienia Twojego i ku zbawieniu mej duszy. Wszystko, co mnie dziś spotka, chcę przyjąć od Ciebie, mój Boże, z pokorą i poddaniem się woli Twojej świętej. I każde uderzenie serca mojego Tobie na cześć i chwałę poświęcam. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O Najświętszy w Trójcy Boże, wysławiamy Ciebie rano, o zachodzie dniem i nocą. Racz zachować nas na zawsze w Twojej świętej obecności.
Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Niech nas Bóg błogosławi, niech nas Bóg błogosławi. Amen. Bracia i siostry, niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, którego Syn wstąpił do nieba i otworzył wam drogę do Ojca. Amen. Duchu Święty, światłem rozjaśnij naszą myśl. W serca nam miłość świętą wlej i wątłą słabość naszych ciał pokrzep stałością mocy Twej. Duchu Święty, módl się w naszych sercach i udziel nam głębokiej miłości do Najświętszego Serca Jezusowego. Amen. Bóg zapłać za wysłuchanie i wspólną modlitwę. Zapraszam do subskrypcji kanału Oaza Jezusa Modlitwy. Bracie, siostro, zostań z Ojcem Niebieskim, Jezusem Chrystusem i Duchem Świętym. Króluj nam, Chryste, zawsze i wszędzie. Bracie, siostro, życzę dnia dobrego o poranku. Bóg mieszka tam, gdzie Go człowiek wpuści. Otwórzcie drzwi serca swojego, aby miłość jaśniała Bożym blaskiem. Życie to szalona, cudowna podróż. Miej odwagę podróżować. Każdy dzień to małe życie, każde przebudzenie to małe narodziny. Bóg mieszka tam, gdzie Go człowiek wpuści. Otwórzcie drzwi serca swojego, aby miłość jaśniała Bożym blaskiem. Bracie, siostro, świat należy do tych, którzy wstają szczęśliwi. Obudź się każdego ranka z myślą, że wydarzy się coś wspaniałego. Bóg mieszka tam, gdzie Go człowiek wpuści. Otwórzcie drzwi serca swojego, aby miłość jaśniała Bożym blaskiem. Cześć niech będzie Tobie, Ojcze, i Synowi z Duchem Świętym, Tobie, Boże niepojęty, który rządzisz całym światem. Cześć niech będzie Tobie, Ojcze, i Synowi z Duchem Świętym, Tobie, Boże niepojęty, który rządzisz całym światem. Bóg mieszka tam, gdzie Go człowiek wpuści. Otwórzcie drzwi serca swojego, aby miłość jaśniała Bożym blaskiem. Amen.